Nie? Mocniej. Mocno. Dawaj, mocno. Tak jest. Okej? Co się dzieje? Tak? Staję prosto przed kolegą, mam nogi w jednej linii, jak on pcha, dawaj. Nie? Tracę równowagę, ok?
Jedną nogą też.
Jeżeli stanę w ten sposób, tak? Dawaj, pchaj. Potknę się o siebie, ok? Jeżeli stanę w ten sposób, tak? Dawaj. Ok? Jest trudniej. A to jest tylko jeden element, który pozwolił mi zachować tą pozycję, w której jestem, dobra? Czyli pozycja do walki. To jest ten element, tak? O i świetnie, bo przechodzimy dalej do meritum, tak? Tego, co zrobił też kolega na poprzedniej grupie. Mniej więcej to samo, co kolega. W pozycji do walki stajemy, dobra? Czyli pozycja do walki. Czy wy jesteście wszyscy praworęczni?
Tak.
No jest.
Tak.
Koleżanka jest leworęczna.
Dobrze, to ci pokażę inaczej pozycję, jak ułożyć, bo będziesz odwrotną miała. Ale jeżeli chodzi o pozycję do walki, nogi razem, tak? Taką poprawną pozycję, nogi razem.
A ja nie widzę chyba koszulek.
Prawa noga, możesz coś przesunąć. Prawa noga idzie do boku delikatnym rozkroku. Prawa noga idzie w tył i daje zaskocza. Ok? Teraz tak, koleżanka, która jest leworęczna, robi to odwrotnie, dobra? Lewą.
Że lewa noga Lewą!
Ok?
Zrobiła lewą.
Miała lewą.
Lewą zrobiła.
Macie tego pisaka, to napiszemy, gdzie jest lewa, gdzie prawa.
To mi się przyda.
Wiem, bo to jest prawa, tak? To jest lewa. Okay? Prawa, lewa. W kickboxingu, w sportach walki nie ma oznaczenia lewa, prawa. Jest przednia, tylnia, ok? Czyli jak będziecie pracować z jakimś zawodnikiem, doświadczonym trenerem, to jeżeli będzie wam mówił, uderzasz przedni prosty, to uderzasz tą ręką, która stoi z przodu, ok? Jeżeli mówimy tylny prosty, to uderzamy tylnią, nie? To jest ważne, jak byłem na seminariach z różnymi zawodnikami, tam Marcin Różalski czy ktokolwiek, to oni właśnie mówią przód, tył, tak? Jak z nim robiłem, to mówił kopniak tylnią nogą, tak? Czyli wiem, że to, ok? To jest taka numeracja typowa w kickboxingu.